Dobra, teraz jest ok.
Zacząłeś nagrywać.
Tak.
Okej, ale kadr jest nawet całkiem zacny.
Dobra, już mam prawie pomysł. Dobra, kadr musi być tak. Teraz tylko jak to zblokować. O, dobra.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj zrobimy sobie troszkę inny materiał. Pozdrawiam z Chamonix w Mont Blanc. Dzisiaj coś dla studentów, bo uznałem, że w sumie dużo tutaj przybyło maturzystów z rozszerzenia. Dzisiaj pójdziemy sobie pod coś nowego z granic, a tak naprawdę z pewnej reguły, która bardzo mocno ułatwia czasami liczenie po prostu granic. Powiemy sobie o regule de l'Hopitala. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Dobra, reguła de l'Hopitala to jest rzecz, którą zazwyczaj macie na początku szkoły wyższej, zazwyczaj na studiach, pewnie jakaś politechnika i tak dalej. Jest to tak zwana reguła, no niektórzy mówią, że to jest jakiś szpital. Także wiecie, jeżeli lubicie sobie żarciki, no to zawsze można sobie ze szpitala jakąś granicę policzyć. O co chodzi w regule de l'Hopitala? Słuchajcie, jeżeli liczycie sobie jakąś granicę przy x dążącym, i teraz uwaga, ten x może dążyć w sumie do czegokolwiek byście chcieli. To może być jakaś nieskończoność, minus nieskończoność, to może być jakaś konkretna liczba, czyli po prostu granica w punkcie, ale mogą być to również granice po prostu jednostronne, czyli lewo i prawostronne. Nie ma to zupełnie znaczenia. Jeżeli macie sytuację, że przy liczeniu takiej granicy dostajecie symbol nieoznaczony typu 0 przez 0 lub ewentualnie nieskończoność przez nieskończoność, to możecie właśnie wtedy wykorzystać regułę de l'Hopitala. Na czym ona polega? Polega ona na tym, że zamiast liczyć granice z dzielenia jakichś dwóch rzeczy, które macie, jeżeli oczywiście dostajecie właśnie symbol nieoznaczony nieskończoność przez nieskończoność lub 0 przez 0, to możecie sobie policzyć osobno pochodną licznika, jak i później pochodną mianownika i z tego liczyć właśnie tą granicę. I wynik tej granicy będzie taki sam, jak bez tych pochodnych. No i tutaj oprócz tego, co mówiliśmy, że musi być ten symbol nieoznaczony typu nieskończoność przez nieskończoność lub 0 przez 0, tak dla pewnego uproszczenia wam powiem, że to nie musi być nieskończoność przez nieskończoność, to może być również minus nieskończoność przez nieskończoność albo nieskończoność przez minus nieskończoność. Ogólnie znaki przy nieskończonościach nie mają większego znaczenia, bo pamiętajcie, że zawsze ten minus można przed granicę wyciągnąć, nie? Ale oprócz tego jest jeszcze kilka warunków, o których sobie lepiej powiedzmy na samym początku, żebyście tej reguły nie stosowali w momentach, kiedy ewentualnie nie wolno tego robić. Czyli uwagi. Pierwsza uwaga, jaka jest bardzo, bardzo istotna, to ta granica, którą dostajecie po policzeniu pochodnych, ona musi istnieć. Bo jeżeli nie istnieje, czyli dostajecie coś niekoniecznie konkretnego, tak, to to nie oznacza wcale, że również ta granica początkowa bez pochodnych również nie istnieje. Ta granica musi istnieć, żebyśmy mogli powiedzieć, że będzie tyle samo równa co ta. Jeżeli nie istnieje, to niestety szpital nam nie zadziała, trzeba pójść jakąś inną drogą. Czyli jeszcze raz, jeśli ta granica nie istnieje, to nic nie wiemy na temat granicy zwykłego f od x przez g od x niestety. Kolejna rzecz, o której już sobie mówiliśmy, to to, że Możemy korzystać z reguły de l'Hopitala tylko wtedy, kiedy macie symbol nieoznaczony 0 przez 0, nieskończoność przez nieskończoność lub ewentualnie ten minus przy nieskończoności może jakiś być. Natomiast jeżeli macie na przykład 0 razy nieskończoność, to trzeba sobie z tym ewentualnie w jakiś sposób poradzić, do czego dojdziemy sobie na koniec oczywiście. No i możliwe granice, czyli takie, do czego ten x może dążyć. On może dążyć, tak jak mówiliśmy, jakaś plus minus nieskończoność, granica lewostronna, prawostronna lub po prostu granica w punkcie. W każdej z tych sytuacji to zadziała. No i oczywiście coś, co chyba musi być oczywiste, natomiast żeby nie zabrakło takiego warunku, no żeby móc w ogóle powiedzieć, że liczycie sobie później granice z dzielenia pochodnych, no to musicie być w stanie te pochodne policzyć. Czyli w takim stricte uniwersyteckim języku można powiedzieć, że funkcja f od x i g od x musi być różniczkowalna, czyli innymi słowy jesteście w stanie policzyć z tych funkcji pochodną. No dobrze, to myślę, że tyle teorii, jeżeli o co tutaj chodzi. Pamiętajcie, że to jest po prostu pochodna z jednej funkcji przez pochodna z drugiej funkcji, nie pochodna z dzielenia, broń Boże, po prostu, tak jak to robicie przy zwykłych pochodnych. No dobrze, taka granica wydaje mi się bardzo tradycyjna, jeśli chodzi o regułę de l'Hopitala, czyli granica przy x dążącym do zera przy z sinus x przez x. No dobra, zastanówmy się, co by było, gdyby, co by się wydarzyło, gdybyśmy tu wstawili za x po prostu to 0. No to tak, no sinus oczywiście, sinus zera, no to sinus zera to jest 0, czyli dostaniemy 0, a x no to x, x dąży do zera, no to 0 przez 0. I super ekstra, mamy rzeczywiście symbol nieoznaczony 0 przez 0, więc możemy zastosować regułę szpitala, czyli l'Hopitala. Warto to h nadrówna się, podrówna się gdzieś zapisać, żeby ewentualnie komuś dać znać, z czego będziecie rzeczywiście tą granicę liczyć. Czyli w takim razie wiemy, że my możemy policzyć też granicę przy x dążącym do zera z pochodnej sinusa. Ja jeszcze to rozpiszę na spokojnie przy pierwszym przykładzie, żeby się tu nikt nie zgubił. Przez pochodną z x równa się. No i tu będzie granica. Oczywiście niestety lim trzeba za każdym razem przepisywać. Myślę, że się już przyzwyczailiście. No i pochodna sinusa to jest cosinus x, a pochodna x to po prostu 1. Ok, czyli po prostu mamy granicę z kosinusa. Jak x dąży do zera, czyli cosinus zera dąży do 1. Czyli jeżeli całe to wyrażenie będzie dążyć do jedynki, to dostajemy 1 przez 1. A 1 przez 1 tak się składa, że jest równe 1. Czyli jeżeli ta granica jest równa 1, to również ta nasza wyjściowa sinus x przez x również równa się 1. No to to jest takie pierwsze zadanie z de l'Hopitala. Dobra, podkręcamy trochę poziom trudności. Słuchajcie, mamy granicę przy x tym razem dążącym do nieskończoności z logarytmu naturalnego x przez x kwadrat. Słuchajcie, to jest bardzo taka typowa granica pod liczenie właśnie takich rzeczy z de l'Hopitala. Jeżeli wam się pojawia w liczniku lub mianowniku logarytm naturalny, a w drugim miejscu jest po prostu potęga x, ewentualnie jakiś wielomian.
Dobra, najpierw wstawmy oczywiście, sprawdźmy, czy możemy z reguły de l'Hopitala tutaj skorzystać. No dobra, to tak, logarytm z nieskończoności, mam ci, co nie pamiętają, to sobie przypomnijmy, logarytm naturalny, jego wykres wygląda tak, czyli jeżeli x dąży do nieskończoności, no to y leci też do nieskończoności, czyli na górze mamy nieskończoność, no a x kwadrat, no to nieskończoność do kwadratu to nadal nieskończoność, czyli mamy nieskończoność przez nieskończoność, czyli symbol, o który nam się rozchodziło, czyli możemy z de l'Hopitala tutaj skorzystać. No dobra, czyli przepisujemy sobie granicę, x dążący do nieskończoności. No i tak, pochodna logarytmu naturalnego, mam nadzieję, że już mniej więcej się orientujecie, to jest 1 przez argument tego logarytmu, czyli 1 przez x. No i pochodna x kwadrat, słuchajcie, to będzie 2x. No i zabawa polega na tym, że my tu się możemy troszkę pobawić jeszcze z tymi x-ami. No bo mamy dzielenie, to zróbmy z dwóch kresek ułamkowych jedną kreskę ułamkową. Oczywiście x dąży do nieskończoności. Podzielić to pomnożyć przez odwrotność, czyli 1 przez 2 tak naprawdę będzie x kwadrat, tak? Bo x razy 2x. No dobra, no to teraz wstawmy tutaj po prostu naszą granicę. Jeżeli x będzie dążyć do nieskończoności, no to cały mianownik będzie dążyć do nieskończoności i dostaniemy w tej granicy 1 przez nieskończoność, a 1 przez nieskończoność w granicy dąży do zera. I policzyliśmy tą granicę znowu z de l'Hopitala. Czasami się stosuje w ogóle taką metodę, że zbija się tą potęgę na przykład mianownika kilka razy, żeby po prostu dojść aż do stałej, ale to w następnym przykładzie. No i właśnie, taka granica, którą pewnie byście byli w stanie policzyć bardziej klasycznie. Myślę, że ci, którzy mają wprawę, no to już wiedzą, że co? Mamy na górze wielomian drugiego stopnia, na dole też mamy wielomian drugiego stopnia, x dąży do nieskończoności, no to z takiej skrótowej wersji wiadomo, że to będzie dążyć do proporcji naszych współczynników przy najwyższych potęgach x, czyli spodziewamy się, że powinny wyjść 2/5 po prostu, tak? Wyciągaliśmy najwyższą potęgę x z licznika, z mianownika, to się skracało i tak dalej. Jeżeli ewentualnie macie problemy z prostszymi granicami, no to tutaj materiał poprzedni, bardziej pod maturę rozszerzoną niż pod studia, ale też może się dla niektórych przydać jako powtórka. Natomiast w tej sytuacji możemy też spróbować zastosować regułę de l'Hopitala, tylko oczywiście spójrzmy, czy możemy, czy mamy odpowiedni symbol nieoznaczony. No dobrze, na górze. Co my tu dostaniemy na górze? 2 razy nieskończoność do kwadratu, nieskończoność plus nieskończoność plus 1. Ok, no to chyba ma sens. Chyba dostajemy nieskończoność w liczniku. Na dole to dąży do nieskończoności, plus nieskończoność, plus 7. No to plus 7, no to również będzie nieskończoność. Mamy nieskończoność przez nieskończoność, czyli możemy z de l'Hopitala skorzystać. No to zastosujmy, zobaczmy, czy też wyjdą 2/5, słuchajcie. No dobra, no to przepisujemy granicę. No i co? Pochodna, czyli tak, pochodna 2x kwadrat to będzie 4x, pochodna 5x to jest 5, ok. Na dole 5 razy 2, 10x, no i plus 1. Słuchajcie, nadal teoretycznie nic nie wyszło, natomiast nikt nie broni de l'Hopitala zastosować kilka razy pod rząd, bo jeżeli wiemy, że on działa, że jeżeli macie dzielenie funkcji i mamy odpowiedni symbol nieoznaczony, to ta granica będzie równa dzieleniu się później pochodnych tych funkcji, no to to możemy później kilka razy zastosować. Tak naprawdę, jeżeli obie funkcje, licznik i mianownik, jest ileś tam razy różniczkowalny, czyli po prostu ileś tam pochodnych pod rząd możecie policzyć, to czasami nawet można te pochodne na przykład drugiego stopnia od razu policzyć, ale to już trzeba mieć rzeczywiście wprawę. No dobra, no to tak, na górze 4x to 4 razy nieskończoność plus 5 nieskończoność, na dole 10 razy nieskończoność plus 1 nieskończoność, czyli znowu mamy odpowiedni symbol nieoznaczony, czyli dalej lecimy to z de'Lhopitala. Dobra, niestety granice trzeba przepisać. I tak, pochodna 4x to jest 4, pochodna 10x to jest 10. No i 1, 0 i tak dalej. Czyli już nie ma x-a w ogóle, totalnie. I tak naprawdę tu nie ma gdzie wstawić nic za x-a, no to ta granica jest równa 4 dziesiąte. Po skróceniu wychodzą 2 piąte, czyli tak jak mówiliśmy, z takich typowego wyciągania x-a przed nawias. Natomiast tak również wolno i można tego typu granice liczyć. No dobra, ale wspominałem na początku, że czasami może być problem z tym symbolem nieoznaczonym, bo nie zawsze jest taki, o który nam chodzi. A co jeżeli mamy 0 razy nieskończoność, jeśli chodzi o symbol nieoznaczony, co? Pamiętajcie, że jak macie mnożenie dwóch rzeczy, tak, czyli a razy b, to można zawsze sobie spojrzeć na to, że to jest a razy a razy b pierwszy, tak? A mnożenie to inaczej dzielenie przez odwrotność. Co prawda raczej rzadko kiedy w tą stronę się z tego korzysta, natomiast również można. Czyli tak naprawdę a razy b to jest nic innego jak a podzielić przez 1 przez b. Czyli tak naprawdę możliwe, że tutaj dzięki temu pojawi się nam dzielenie albo zer, albo nieskończoności. Ale najpierw musicie do takiej postaci tą granicę doprowadzić. No dobra, to taki przykład zastosowania właśnie takich patencików. Dobra, załóżmy, mamy granicę tym razem przy x dążącym do zera z prawej strony z x razy logarytm naturalny z x. Dlaczego tutaj 0 musi być prawostronne, a nie po prostu 0? No zauważcie, że po prostu mamy logarytm naturalny, więc jako dziedzina x musi być liczbą dodatnią, więc możemy liczyć granicę z prawej strony, czyli dla jakby dodatnich liczb. Natomiast no, od lewej niestety taka granica by w ogóle nie istniała, nie dałoby się tego policzyć. No dobra, to najpierw sprawdźmy, co by było gdyby, czyli co by było, gdybyśmy tu po prostu sobie wzięli i wstawili tego x-a. No to co, będzie 0, no bo x, no i logarytm z zera, dla przypomnienia jeszcze raz, jak wyglądał logarytm. Logarytm wyglądał tak, czyli jeżeli dążymy do zera od prawej strony, no to nasz logarytm ucieka w minus nieskończoność, czyli będzie 0 razy minus nieskończoność, słuchajcie. Na 0 razy minus nieskończoność to niestety nie delopital, trzeba coś z tym ewentualnie wykombinować. No i patent, jaki tutaj można zastosować, to jest po prostu zrobienie sobie odwrotności albo logarytmu, albo x-a. No słuchajcie, łatwiej będzie nam liczyć pochodną z 1 przez x na przykład, niż pochodną z 1 przez logarytm z x, więc raczej ja bym to w ten sposób zaatakował. Czyli spójrzmy sobie na to w ten sposób, że to jest logarytm z x podzielić przez 1 przez x.
Tak? Coś takiego możemy zrobić. No i tutaj ewentualnie to, co mówiliśmy, ten minus nie będzie nam przeszkadzał, natomiast za chwilę. Czyli tak, jeżeli mamy coś takiego, logarytm z x, jeżeli zdążymy do zera z prawej strony, to już mówiliśmy, że tu byłaby minus nieskończoność, natomiast jeżeli mamy 1 przez x i 0 do zera dążymy od prawej strony, no to 1 przez 0 dodatnie dąży do nieskończoności na plusie. Czyli byśmy mieli minus nieskończoność przez nieskończoność. Ale to, co mówiłem, to nie jest problem, możemy w takiej sytuacji de l'Hopitala zastosować. Jeżeli ewentualnie mi nie wierzycie, dlaczego to nigdy nie jest problem, no to zauważcie, że ja bym mógł po prostu minusa przed całą granicę wyciągnąć, wtedy dorzucę minusa do logarytmu, no i wtedy tu już będzie plus nieskończoność przez nieskończoność. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, że minus będzie przed całą granicą, czyli w gruncie rzeczy równie dobrze ten minus może zostać w środku i to nie będzie miało żadnego znaczenia. No dobrze, no to co, lecimy de l'Hopitalem. Pochodna logarytmu to jest 1 przez x. Pochodna 1 przez x dla tych, którzy są wprawieni, to jest minus 1 przez x kwadrat. I co? No słuchajcie, spróbujmy zrobić z tym jakiś porządek sensowny, nie? Dzielenie to mnożenie przez odwrotność, tu będzie jakiś minus. Ten x kwadrat wleci nam na górę, czyli będzie x kwadrat tak naprawdę przez x. No to co? Kwadrat się skróci z tym x-em, zostaje nam minus x. No to co? X dąży do zera, no to minus 0, no to 0, czyli ta granica jest po prostu równa 0. No i tym sposobem policzyliśmy właśnie taką granicę, gdzie nie od razu był ten symbol nieoznaczony, o który nam chodziło. No i na koniec taka ciekawsza granica, którą się chciałem z wami podzielić, bo ona nie tyle, że od razu z tego de l'Hopitala możemy z niego skorzystać, natomiast możemy w pewnym momencie, a nawet musimy z niego skorzystać. To jest taka granica dla takich bardziej ambitnych, myślę, natomiast triczek myślę, że polecam zapamiętać. Mamy granicę przy x dążącym do zera od prawej strony znowu z funkcji x do potęgi x, słuchajcie. No dobra. Okej, no to wstawmy sobie, zobaczmy, co by tu było. No co by tu było, co by tu było? No byłoby co? 0 do zerowej, no. <laughs> A 0 do zerowej, mam nadzieję, że wiecie, że również jest symbolem nieoznaczonym, bo to ani niekoniecznie 0, ani niekoniecznie 1. To mocno zależy właśnie. I teraz, jaki jest patent na tego typu granice? Słuchajcie, tak jak mówiłem, nie od razu delopital, my tu nie możemy z de l'Hopitala skorzystać, bo po prostu nie ma odpowiedniego symbolu nieoznaczonego. Natomiast patent na to polega, patent polega na tym. Wyobraźmy sobie, że to, z czego liczymy tą granicę, to jest jakiś y. To jest, załóżmy, x do potęgi właśnie x. My chcemy po prostu tego y w trochę inny sposób przedstawić, ale to za chwilę. Co można by tu zrobić? Słuchajcie, patent polega na tym, że my możemy to obustronnie zlogarytmować naturalnie, bym powiedział, czyli po prostu policzyć logarytm obu stron. I dostaniemy wtedy tutaj logarytm naturalny z y równa się logarytm naturalny z x do potęgi x. Ok, no i teraz korzystając z własności logarytmów, mam nadzieję, że pamiętacie, że tą potęgę można przerzucić przed logarytm, prawda? Czyli tutaj dostaniemy sobie logarytm o podstawie Logarytm z y równa się x logarytmów z x. To jest oczywiście mnożenie. Mnożenie, delopital, coś w tą stronę. Przed chwilą coś takiego liczyliśmy, nie? No dobra, tylko my chcemy y, a nie logarytm y. Słuchajcie, co można z tym teraz zrobić? Okej, zauważcie, że ponieważ funkcja y równa się, może nie y, bo y zajęty, załóżmy, że k równa się e do potęgi n, tak? To jest oczywiście funkcja różnowartościowa. Jeżeli będzie inny argument, to na pewno będzie inna wartość. Czyli my możemy sobie teraz wyobrazić, ja sobie podniosę e do potęgi właśnie lewej strony, czyli logarytm naturalny z y i tu po prawej stronie też będę miał w takim razie e do potęgi x logarytmów z x, ok? No i teraz mam nadzieję, że pamiętacie taki patencik, że jeżeli macie podstawę potęgi, podstawę a do potęgi logarytmu o podstawie tej samej a z liczby b, dostajecie po prostu b. No mam nadzieję, że coś takiego kojarzycie i tak naprawdę my dostaliśmy tutaj dokładnie taką sytuację, bo po lewej stronie mamy log e do potęgi logarytmu o podstawie e, bo przecież to jest logarytm naturalny z y równa się e. No już tutaj nie będę zamieniał tego logarytmu naturalnego, o to chodzi, żeby tego nie pisać. A lewa strona to jest po prostu w takim razie to b, które było tutaj, czyli a naszym b jest y. Czyli y równa się e do potęgi x razy logarytm x. Ok? No i teraz dzięki temu wiemy, że ta granica, może ja ją tutaj przeciągnę, to tak naprawdę jest granica przy x dążącym do zera z prawej strony z e do potęgi x logarytmów z x. Ok? No i teraz najważniejsza rzecz. Już nie będziemy tego liczyć. Wiadomo, że my możemy osobno policzyć granicę z tego licznika przy x dążącym do zera, oczywiście z prawej strony, a z poprzedniego przykładu wiemy, że granica z x razy logarytm x razy logarytm z x dawało nam tak naprawdę 0, prawda? I to również będzie równe 0, czyli dostajemy tu po prostu e do potęgi zerowej, a e do potęgi zerowej jest równe 1, czyli ta granica jest równa 1. Tak naprawdę w ogóle funkcja x do potęgi x wygląda dość ciekawie, bo ona właśnie tutaj ma jedynkę i tu wygląda mniej więcej właśnie w taki sposób. Coś takiego pokażę Wam tutaj wykres porządny z jakiegoś programu. No i to by było tyle, na tyle jeśli chodzi właśnie o własność de l'Hopitala, kiedy można korzystać, w jakich przypadkach można korzystać. Dla chętnych oczywiście macie jakąś przykładową granicę do policzenia. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jaki jest wynik tej granicy. No już Wam teraz udanych wakacji życzę, miłego wypoczynku, czy to w górach, czy to nad morzem, czy gdzie tam lubicie. No i zapraszam oczywiście na kanał gdzieś od września, na pewno coś pod studia będzie się nadal pojawiać.
A po co mi ta matma?